Polacy po Kanadzie podejmują kolejnego rywala z niższej półki, a w tenisie w ostatnie rozstrzygnięcia przed Wimbledonem. Czy to będzie dobry dzień dla faworytów, czy będą niespodzianki? Ja celuję przynajmniej częściowo w tę drugą opcję. Sprawdźcie, co typuję na dzisiaj. Gramy o dwieście siedemnaście złotych.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
A typujemy rzecz jasna w P Z B U K, gdzie kod bonusowy Zagranie pozwoli Wam skorzystać ze świetnej oferty powitalnej, na którą składają się zakład bez ryzyka do tysiąca złotych oraz freebet na start w kwocie pięciu dyszek. Dlaczego ta oferta jest taka super? Choćby dlatego, że zakład bez ryzyka może teoretycznie trwać w nieskończoność. Uruchamia się dopiero przy pierwszym przegranym kuponie, a nie jest to zabezpieczenie tylko i wyłącznie dla pierwszego kuponu w ogóle. Więcej informacji na temat tej oferty powitalnej, ale także wiele innych informacji o P Z B U K i innych operatorach znajdziecie na zagranie kropka com, gdzie już teraz Was zapraszam. Tam wiele ciekawostek ze świata bukmacherki, także więcej typów na dzisiejsze ciekawe spotkania. A przechodzimy już do typów na dzisiejsze mecze i zaczynamy od tenisa i finału turnieju w Majorce, gdzie Roberto Bautista zagra ze Stefanosem Tsitsipasem. Hiszpan przed własną publicznością będzie miał okazję sięgnąć po jedenasty tytuł A T P i dziesiąty rangi dwieście pięćdziesiąt. Nawierzchnia trawiasta to jest coś, co Bautista lubi i uruchamia mu dobre wspomnienia, bo to właśnie w Hertogenbosch na trawie wygrał pierwszy taki turniej, był to dwa tysiące czternasty rok, no i dzisiaj historia może się powtórzyć. Bukmacherzy stawiają jednak na Greka, co mnie lekko zastanawia, mimo że jest wyżej w rankingu, no to raczej moim zdaniem faworytem tutaj nie będzie. Iwaszka, Giron i Bonzi no to nie jest jakoś bardzo wymagająca drabinka, a Bautista miał w drabince Kyrgiosa. Tutaj udało mu się awansować bez gry, ale Hiszpan wygrał z Daniłem Miedwiediewem, czyli numerem jeden rankingu A T P. Ten nie zagra z wiadomych przyczyn na Wimbledonie, więc raczej tutaj nie ma mowy o odpuszczaniu przed imprezą docelową. Myślę, że tutaj buki nie docen-, nie doceniają lekko reprezentanta gospodarzy, a to też jest zresztą kolejny atut, w końcu będzie miał za sobą publiczność. Tsitsipas nie jest tak pewny na trawie jak na innych nawierzchniach. Jego najlepsze osiągnięcie na Wimbledonie to czwarta runda. Trzy razy, w tym też w ostatniej edycji odpadał w pierwszej rundzie, a Bautista czwartą rundę osiągał trzy razy w ostatnich trzech występach. dwa tysiące dziewiętnasty rok to był z kolei półfinał, czyli najlepszy z jego wszystkich wielkoszlemowych występów. No myślę, że Hiszpan ugra tutaj co najmniej seta, bo nawet celowałbym w jego wygraną tutaj kurs dwa dwadzieścia, ale to jest bezpieczny zakład. jeden czterdzieści siedem to jest całkiem przyjemny kurs, myślę, że adekwatny do tego, co się może na korcie wydarzyć. Dla mnie to promocja, wrzucam ten typ na nasz kupon. Nasi siatkarze z kolei podejmą o piętnastej trzydzieści Australijczyków, czyli ostatnią drużynę w tabeli Ligi Narodów. Ci wczoraj wygrali w końcu swój pierwszy mecz w tych rozgrywkach po dosyć długim czasie. To była wygrana trzy do dwóch nad Bułgarią, która z kolei Kolejkę wcześniej także zanotowała swoje pierwsze zwycięstwo w tych rozgrywkach. Australijczycy przed tym meczem z Bułgarią miała zaledwie dwa wygrane sety na swoim koncie w sześciu meczach. Nie jest więc to zbyt imponujący rezultat, nie jest to dobra skuteczność. Polacy jak na razie radzą sobie bardzo dobrze, tylko raz przegrali, a przed dwoma dniami zdemolowali wręcz Kanadyjczyków. No i dzisiaj powinno być chyba podobnie. Australia to nie jest zespół, z którym powinniśmy mieć problemy. No i też jak widzimy, że przy rotacji Nikoli Grbicia także potrafimy grać solidne mecze i wybijać z głowy rywalom myśli o wygranej. Tutaj znowu będę do tego meczu z Francją wracał. Nikt się chyba tego nie spodziewał. Szybkie trzy zero na dzisiaj to chyba jedyny scenariusz tej potyczki. Myślę, że kurs na taki wynik nie jest do końca zadowalający, bo to jest jeden dwadzieścia pięć, ale za to widzę ciekawy kurs na handicap punktowy w pierwszym secie i dokładnie jest to minus pięć i pół punktu na korzyść Polaków. Kurs tego zdarzenia jeden sześćdziesiąt osiem, no a wybierając między maksymalnie dziewiętnastoma punktami naszych rywali w tym secie, a wygraną w meczu ponad dwudziestoma, no to chyba skłaniam się do tej pierwszej opcji. Kurs jest zdecydowanie bardziej korzystny dla graczy, a różnica w nim jest niewielka w punktach, no to już chyba dosyć solidna. Łącznie A K O tego dubla to dwa czterdzieści siedem, a to z kolei oznacza, że przy stówce wkładu możemy mieć okazję wyjąć dwieście siedemnaście złotych. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Pamiętajcie o łapkach w górę pod filmikiem, o subach na naszym kanale, a ja wracam do Was po analizie drabinki Wimbledonu, która została wczoraj wylosowana, no i niebawem typy ode mnie na ten turniej.